Nagrało się, ale z ciebie cipa?
Co?
Nagrało się, ale z ciebie cipa?
No.
Nie.
Ogień. Jest. Mam. Zapłon. I w pizdę, i w pizdę, lekko, lekko, ale tak.
Gdzie tu się obrócimy? Nie gazujemy tu. Bo zaraz mnie wygonią.
A na luzie tak. No. Tak i teraz, no. Na sprzęgle.
Ale z ciebie cipa.
Co?
Ale z ciebie cipa.
Czemu?
Łututu nie chciałeś zrobić.
Zaraz mnie zgarną jeszcze.
Dawaj.
Za jazdę po chodniku dostanę 250 zł, tak jak wtedy.
Kiedy?
Wtedy na festynie w Rudnej.
Co?
Wtedy na festynie w Rudnej.
To ja nie wiem.